Szanowni Państwo, witam bardzo, bardzo serdecznie na konwencji wyborczej Rafała Siemaszko.
Byliśmy na Marszu Miliona Serc w Warszawie. Spotykaliśmy setki tysięcy ludzi radosnych, wesołych, walczących, chodzących w pochodzie o wolność. Wolność i ludzi, którzy mają już dość skłóconego społeczeństwa. My również solidaryzujemy się z tym przesłaniem Marszu Miliona Serc. Tak samo chcemy Polski stabilnej, spokojnej, radosnej, ale też odważnej. Dla nas bardzo ważne jest to, żeby państwo dbało o ludzi i dbało również o nasz region, o każdy region mieszczący się w Polsce. Inwestycje, które chcemy poczynić, które są dla nas dużym priorytetem, mamy dwa takie priorytety. Pierwszy z nich to przedłużenie obwodnicy Trójmiasta do Gdyńskiego Portu i rozwidlenie drogi na północną stronę Rumi i Redy. Dzięki czemu upłynnimy ruch drogowy, rozładujemy tranzyt, ale także odblokujemy setki hektarów ziemi przeznaczonych dla przedsiębiorców. Będzie to dziesiątki tysięcy nowych miejsc pracy. A co się z tym wiąże? Również będziemy pracować bliżej naszego domu. Wrócimy po pracy do domu i spędzimy więcej czasu z naszymi rodzinami, z naszymi dziećmi, które teraz w tych czasach potrzebują bardzo wsparcia swoich rodziców w tych ciężkich czasach, wsparcia również psychologów. Także to jest pierwszy priorytet, bardzo ważna inwestycja, droga. Druga inwestycja jest to rozbudowa linii kolejowej od Gdyni Chylonii poprzez Rumię, Redę, Wejherowo, Lębork i dalej na zachód. Dzięki czemu będziemy mogli szybciej i w komfortowych warunkach podróżować do pracy, do szkoły i na zajęcia dodatkowe dzieci i młodzieży. Także same plusy z takich inwestycji i jest to dla nas kolejny bardzo ważny Kolejna bardzo ważna inwestycja.
Doskonale orientuje się, jeśli chodzi o specyfikę przedsiębiorców, także ten kontakt ze sponsorami, sam prowadził działalność gospodarczą, daje mu duży mandat do tego, żeby wspierać te działania proprzedsiębiorcze.
Będę wspierał przedsiębiorców. Oni naprawdę mają bardzo trudne zadanie utrzymywać swoje zakłady pracy poprzez podatki, które są wprowadzane, nie są tak dokładnie czytelne, zrozumiałe. Wysokie koszty zatrudnienia pracowników to jest kolejny postulat sygnalizowany na spotkaniu z przedsiębiorcami. Także to są te problemy, które będziemy starać się i które chcę pomóc rozwiązać. Również chcę wspierać nauczycieli, którzy potrzebują powrotu godności i szacunku do zawodu. Przede wszystkim muszą dostać podwyżki, przez co nie będą rezygnować z pracy nauczyciela i podejmować innej, lepszej, płatnej pracy. Niektórzy nauczyciele są z powołania, prawda? Ale niestety życie zmusza ich do tego, aby rzucili tą pracę i poszli gdzieś indziej szukać swojego szczęścia po to, żeby wychować i wyżywić swoją rodzinę. Jest to kolejny problem, którym trzeba się zająć i będę postulował za podwyżkami dla nauczycieli. Również chciałbym współtworzyć programy łączące zdrowie, sport i edukację, które przyczynią się do tego, żeby było mniej zachorowań na depresję, mniej otyłości. Ruch to zdrowie dla każdego, dla dzieci, dla młodzieży i również dla seniorów. Rumia jest idealnym przykładem, gdzie seniorzy uczestniczą w zajęciach sportowych, chodzą na basen. Także Rumia jest przykładem dla wszystkich. Dla wszystkich jako wzór możemy stawiać Rumię. Kochani, 15 października zbliża się termin wyborów. Będzie to historyczny dzień. Dlatego apeluję do Was, rozmawiajcie ze swoimi znajomymi, z tymi, którzy nie są jeszcze zdecydowani, na kogo zagłosują, z tymi, którzy nie chcą iść na wybory z różnych względów. Przekonujcie ich, że ważne decyzje zapadną 15 października. Także jeżeli nie chcą tego zrobić dla siebie, to niech zrobią to dla swoich dzieci, dla następnych pokoleń, żeby żyło się w Polsce lepiej. 15 października wszyscy idziemy po zwycięstwo. Razem możemy więcej.
Rafał Siemaszko, kandydat na posła do Sejmu z listy Koalicji Obywatelskiej, numer 11 na liście.